Siemano bambusy w kolejnym odcinku Kieubasogrania. A teraz złapałem się, no nie jest to symulator lotniczy, ale taka arkadówka, w którą można pograć. Seria Ace Combat z dopiskiem Assault Horizon Enhanced Edition, coś tam, coś tam, kurwa mać. Żeby nie pierdzielić, przechodzimy, no dobra, niski poziom trudności dla początkujących, żeby się nam przyjemnie grało. Tutaj mamy misje, które już wykonałem samolotami. Wybierzmy koszmar, to jest chyba bodaj pierwsza misja, jaka była w tej grze. Ace Combat jeszcze grałem na PSX-a, chyba w dwójkę. Bardzo fajna gierka. Aha, wybierz zestaw, wybierz opcję zmień umiejętności. Kurwa. Na chuj mi jakieś umiejętności. Dobra, mamy tutaj model samolotu F-22A Raptor, którym będziemy podbijać przestworza. No tutaj krótki opis, można zmienić kolor, ale nie wiem po jakiego grzyba. To jest tylko kwestia czysto wizualna. No co my tu mamy? Smuga rakiety. Wow! Dobra. Opuszczam, stworzyć dane dysy, jeśli wybierze. Dobra, jeden chuj. Wybieramy ten. Tutaj pociski 4 AAM, rakiety samonaprowadzane typu powietrze-powietrze. Jesteśmy tutaj tym kolesiem. Nie, że nie Bishop on się nazywał. W każdym razie sterujemy pułkownikiem sił zbrojnych. <clears throat> Dobra, już nam się ładuje. Możesz zmieniać czułość sterowania. Dzięki, kurwa, ja nie jestem takim idiotą jak wy do jasnej cholery. Dobra, napierdalamy w działka. Dwie rakiety, jeb, ciul w dup.
He's mine, Guts.
Graficznie przypomina takie Call of Duty. Ni to kurde profesjonalna grafika, ani to aż taka brzydka. Można nacieszyć oczy. Zwłaszcza animacjami, jak się rozwala na modele naszych wrogów. O, właśnie. To jest fajny tryb celowania. Wchodzisz, zaraz lecisz za przeciwnikiem. No, no, lecimy, lecimy.
I got some shrapnel. My engines are good, but the stick seems a little sluggish.
No jasne, że silniki działają normalnie.
I'm gonna run a flight check.
Chyba mi się, albo mi się zdaje, albo wbiłem się od razu w jakiś punkt gry, jakiś tam zapis.
Watch my rudder. Turn it. Check.
No teraz sprawdzanie sterowania.
Check.
Taki tutorial powietrzny.
Send.
Wznoszenie, opadanie.
Check.
Acceleration.
Na W jest przyspieszenie. Taki tutorial jest fajny. W samym środku akcji spokój przez chwilę.
Check. Deceleration.
Nauczysz się klawiszologii.
Turn it. Check.
Działa wszystko.
I'm good. Let's get back to the furball.
No dawaj, gdzie są kurwa przeciwniki?
Warwolf 1, what's your status?
No, jesteśmy Warwolf 1, tak jest nasz kryptonim.
Looking for action.
Second flight of bandits approaching from the south.
Na E można cele przełączyć. Dobra, lecimy.
I have them on radar.
Lecimy napierdalać Su-35 wroga. Prawdopodobnie znowu jakiś Rosjanie albo kij wie co. Gonimy, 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 gonimy. Ach, skurczysyn. Wtedy musimy zawrócić i zaraz znajdziemy gnoja. Jest!
Lock.
Ale zaraz, nie ma automatycznego namierzania? Przeciągnięcie. Dupa tam pieprzysz głupoty. Lecimy. Okej.
I have a lock. Fox 2.
Yeah! Rozbity w pizdu. Dobra, lecimy dalej. TGT. Utrzymaj wroga i zbliżaj się do niego, aż zobaczysz. Proszę, rakieta, czerwone smugi. To jest taki bajer właściwie te ustawianie kolorów. Czysta wizualizacja, żeby nacieszyć oko. W tle oczywiście muzyka, taka, która nastraja do walki. Która... Ucieczka przed ścigającym cię wrogiem. Uwaga, pocisk. Flary, kurwa, flary wypuściłem do chuja walca. No i udało się. Zwialiśmy sucę. Zaraz ją chycimy. Jest. O, już jeden z naszych ją rozpiździł.
Bandit approaching at high speed. We've already lost two Allied aircraft.
Dwie sojusznicze, uważajcie na siebie.
Be careful.
Spoczko, ja tu jestem uważny, ja tu jestem as przestworzy, kurwa, a nie jakiś lamus, co pierwszy raz za sterami jest.
Colonel, you should be able to engage him in a dogfight.
Poradzimy sobie. TGT Lead, czyli główny tak jakby bandyta, przywódca tych złych.
Tiger 1, break left. We'll take him.
All units. Tiger Squadron is engaged with multiple enemy aircraft.
Dobra, mamy C. Tunel powietrzny, lecimy za gnojem. Zaraz będziemy napierdalać do niego. Zdechnij. Kurwa, samym karabinkiem cię zdejmę. Tak szczerze powiedziawszy, nie jestem bardzo związany z serią Ace Combat. W ogóle w samoloty sporadycznie grałem. Jak była jakaś nadarzająca się okazja, to wtedy grałem w Ace Combat 2, w Top Guna na Pegasusa, czy tam na jakąś inną konsolę, na Commodore, już nie pamiętam.
Got her.
Był także F20, F-16 Agresor, taka gra, też z PSX-a, ale ja na kompie w to grałem.
Roger that.
Było jeszcze F-22 Air Force One chyba.
Też jedna z ciekawszych gier.
Understood. Moving to intercept.
Dużo, bardzo dużo modeli myśliwców tam było.
Locked on target.
Niestety jednym można było tylko sterować. Grałem także w Tom Clancy's Hoax.
I'm on his tail.
Bardzo, bardzo fajna gierka. No, napierdzielamy w gnoja. Ja się zesrej. Dawaj, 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 dawaj. Kurde. Ale mam zeza. A może z rakiety. Przyspieszmy. Rozwalenie z działka daje chyba większą satysfakcję niż puszczenie takiej sobie zwykłej rakiety, nie? No tak przynajmniej macie cela. No, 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 no. Pięknie. Rozpadł się. Na miliony części.
Magic to Warwolf 1. Bandits approaching Miami Beach area.
Bandyci zbliżają się do okolic Miami Beach.
Clear to engage.
Macie pozwolenie na atak.
Warwolf 1, roger that.
Przyjąłem! Lecę rozwalić bandę kutafonów. Ponieważ ja jestem bohaterskim USA, które zawsze wygrywa.
Guts, you're with me.
<laughs> Chociaż mogliby odejść od takiego sztampu trochę i monotonii, gdzie USA zawsze jest tym dobrym, w rzeczywistości wcale nie jest takim dobrym państwem. Zbliża się cel do was. <gasps> No, widzicie, skrypty, nie skrypty. Call of Duty, jak się nie patrzy. O, kontrolowanie wrogiego TWK. O, skurczysyn mnie chce chycić. I teraz obrót, kontra, nawalamy, ile fabryka dała. Jeszcze jedna rakieta. Wybierz broń. Aha. A. Rozumiem.
Fox 3.
Dup, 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 dup. Piękne kombo w wykonaniu kiełbasy. Cóż do przełączania. Pięknie. No sami powiedzcie, fajna gierka. Choć graficznie nie miażdży jajec, ale kto tam patrzy na grafikę? Tu chodzi o czystą zabawę. Aha, kolejni bandyci. Lecimy!
Roger that. We'll take him.
No, wypadałoby to skończyć, szefie. Dobra, mamy gnój. Su-35 suka.
All allies, be advised. The Sharkmouth has been sighted.
11 km. My już tutaj barierę dźwięku przekroczyliśmy dwukrotnie. Wysokość pułap 600 metrów.
Magic, roger that.
Prędkość 2800. Oczywiście jest tu kamera z kokpitu.
Jeśli chcecie się poczuć jak w prawdziwym samolocie. Oczywiście nie oddaję to w 100% realności, jaka płynie właśnie z takiego lotu samolotem, czy tam, kurde, prowadzenia wojny w przestworzach. To jest umownie oczywiście zrobione, ale to jest arcade. Na tym się nie skupiamy, my to mamy w dupie. Tutaj się liczy. Jeb, dostał! O, flarami skurwysyn się broni. Dobra, wracamy do tego widoku.
Warwolf Flight, be advised. Downtown is under attack. Direct all units to intercept.
Ups.
Understood.
Pocisk. I znowu kontra i za pedałem.
Locked on target. Firing.
Dawaj z działka gnoja, podziurawimy go jak sito. Idziemy odcedzać im makaron. I zupę grzybową, jak nie chcecie grzybów. Ja tak kiedyś robiłem, <laughs> hehe. Dawaj, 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 dawaj. Jej! Nie ma to jak cieszyć się jak małe dziecko z ubicia Su-35. I już tunel powietrzny, już lecimy za bandytą.
Copy that, Shooter.
Chodź tu, skurwysynu. Zaraz się przełączę na salwę.
We're doing our best, Shooter.
Fox 3.
Leci, leci, leci. A, zezwą się. A, dostał gnój. Teraz salwa by się przydała. Lećcie! Dup, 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 dup. Jeszcze nie. Yeah! Jeszcze jedna salwa mogłaby się przydać. Pięknie! I to jest właśnie ta animacja rozwalenia maszyny wroga.
We have an SAR operation underway near the stadium. Keep the bandits away from the area.
To mi się podoba w tej grze.
Copy that.
Dobra, pora się przełączyć na coś innego.
Magic, have we identified which aircraft is carrying Trinity?
I kolejny tunel. Już mamy w pościg za bandytą.
Negative. Still unknown, Tiger 1.
Dup.
Understood.
Dawaj, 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 dawaj. Pięknie. Yeah!
Pentagon predicts two flights of enemy planes.
<laughs> Coś pięknego, coś fajnego.
First one will be fighters flying cover.
Jak ja dawno w taką grę nie grałem.
Roger that.
Bo chyba ostatnim razem Foxa Tom Clancy's też były samoloty.
I have a lock. This should do it.
Tutaj jest oczywiście to bardziej filmowo zrobione, bo w Hawksie tam praktycznie żadnej fabuły nie było, tylko możliwe wydarzenia
Magic to Warwolf. Enemy aircraft are moving eastward, out to sea.
Roger that.
wojenne, prawdopodobne i tak dalej.
We're pursuing.
Ale tutaj o tyle ciekawie jest, że nie sterujemy tylko zasranymi myśliwcami, ale jesteśmy strzelcem AC-130, takiego dużego samolotu pełniącego rolę osłonową.
Aircraft approaching at high speed. All right. Make it up to me with another of your uncle's hand.
Było w Call of Duty taka misja, że się latało, tam mieliście na termowizję podgląd, znaczy nie na termowizję, tylko na podczerwień. I się napierdzielało z trzech rodzajów broni, tam było działko 120 mm, działko chyba 40 i 25, czyli minigun.
Bandit acquired.
A, patrzcie, jaki sukinsyn szybki. Ale mi nie umkniesz, kapitan Kiełbasa, właściwie major Kiełbasa tutaj cię rozwali.
Magic to Warwolf flight. We still have several contacts.
Zaraz ci upierdolę te skrzydełka.
Guts, fuel status.
Dobra, zmieniamy broń. I salwa leci!
Roger that, Wing.
Piękna seria.
Let's finish this.
No tak łatwo wam nie odpuszczę, wy bando chuja.
Magic to Warwolf 1. 4 bandits coming north at very low altitude.
Dawaj, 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 dawaj.
Heading 025.
Jej! Dobra, przełączamy się na broń, wracam do tego frajera. I kolejny z dupy poszedł, rozwalony w piździec. <laughs>
One target remaining.
No to oprócz tego AC-130 sterujemy tutaj chyba jeszcze Apache, Kobrą.
Magic acknowledged. We'll route helicopter unit for search and rescue.
O ile się nie mylę, jesteśmy takim strzelcem, prowadzimy śmigłowiec, wspieramy jednostki naziemne, oddziały Delta.
Moving to engage.
Patrzcie, jaki sukinsyn szybki.
Guts?
Poszły rakiety.
Roger, Wolf 2. Keep an eye on your fuel.
I znowu salwa. Salvador Dali. Poszły! 4 jeb, jeb, nie, tu! To on, ten cholerny rekin. To chyba jakiś unikatowy boss. Nie masz połączenia. Dobra, dobra. Spierdalaj. No, to była taka właściwie gierka rankingowa, tak żeby sobie pograć, nie? Sobie tak wybrałem, a oprócz tego jest jeszcze tutaj fabuła, która nie urywa jaj, ale wciąga. Wciąga. Taki zapychacz między sekwencjami lotu i strzelania w powietrzu. Dobra, ja się z wami żegnam, mam tutaj 105C teraz, punkty sami widzicie, enterujemy, wychodzimy stąd w cholerę. Żegnam się z wami, do zobaczenia w jakimś tam kolejnym odcinku. Cześć!